Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Przeżywamy drugą niedzielę po zesłaniu Ducha Świętego. Dziś w lekcji święty Jan w swoim pierwszym liście uczula nas, drodzy bracia i siostry, na potrzebę miłości bliźniego. Podkreśla, jak ważna jest konkretna pomoc bliźniemu, który jest w potrzebie. To wszystko jest realizacją największego przykazania, przykazania miłości, które, jak wiemy, dotyczy nie tylko Boga, ale i bliźniego. W tym kontekście pragniemy pochylić się dziś nad, myślę, ciekawym zagadnieniem grzechu, który określamy w teologii moralnej jako grzech cudzy. Katecheza ta w jakimś stopniu dopełnia katechez umieszczonych na moich stronach internetowych, chociażby kazania o grzechu śmiertelnym, czyli ciężkim i powszednim, czyli lekkim, kazania o grzechach języka czy o grzechach nieczystości. Przychodzi dzisiaj czas, byśmy więc spojrzeli na zagadnienie grzechu cudzego. Istnieją bowiem różne podziały grzechów. Podział na pierworodny i uczynkowy, śmiertelny, czyli ciężki, powszedni, czyli lekki. Możemy wyszczególnić grzechy główne, grzechy wołające o pomstę do nieba, grzechy przeciwko Duchowi Świętemu i właśnie podział, któremu dzisiaj bardziej się przyjrzymy, to podział na grzechy własne i cudze. Grzechy własne to grzechy popełniane przez nas samych. Grzechy cudze są grzechami, których fizycznie nie popełniamy sami, ale do których przyczyniamy się w jakiś sposób. Sami więc ich de facto <clears throat> nie czynimy, ale odpowiadamy moralnie za nie. Albowiem bez naszego udziału w tych grzechach nie doszłoby do ich zaistnienia lub ich powstanie byłoby znacznie utrudnione. Odpowiedzialność tę wyrażono w polskim przysłowiu. Złodziejem jest ten, który kradnie, ale i ten, który trzyma worek.
W oparciu o tekst biblijny wymienić możemy 9 następujących grzechów, które określamy grzechami cudzymi. Namawiać kogoś do grzechu, nakazywać grzech, zezwalać na grzech, pobudzać do grzechu, pochwalać grzech drugiego, milczeć, gdy ktoś grzeszy, nie karać za grzech, pomagać do grzechu i usprawiedliwiać czyjś grzech. Może więc być czynny udział w grzechu cudzym poprzez namawianie, nakazywanie czy pomaganie, ale może też być udział bierny, na przykład przez milczenie, zezwalanie czy niekaranie. Ukazuje to mądrość starożytnej zasady qui tacet consentire videtur, kto milczy, wydaje się, że się zgadza. Prorok Ezechiel napisał, 33 rozdział tej księgi. Jeśli do występnego powiem, występny musi umrzeć, a ty nic nie mówisz, by występnego sprowadzić z jego drogi, to on umrze z powodu swej przewiny, ale odpowiedzialnością za jego śmierć obarczę ciebie. Święty Grzegorz z Nazjanzu natomiast mówił: uczymy występku, jeśli go nie karzemy. Spróbujmy więc, drodzy bracia i siostry, przyjrzeć się bliżej temu ciekawemu zagadnieniu grzechu cudzego. Jest to ważne również, myślę, z tego powodu, iż raczej niewiele mówi się o tego rodzaju grzechach, a wierni nierzadko o te grzechy pytają. Omawiana tematyka została zawarta w nauczaniu katechizmowym. Sięgniemy do trzech katechizmów. W katechizmie ojca Franciszka Spirago czytamy: Popełnia grzech cudzy, kto nakazuje jakąś złą czynność, do niej radzi, chwali ją, zezwala na nią, wspiera zły czyn, broni go, pobudza do takiego czynu, pomija go milczeniem lub nie karze go, chociaż mógłby i powinien by przeszkodzić spełnieniu tego złego czynu. <clears throat> Podobnie w katechizmie katolickim kardynała Gaspariego znajduje się pytanie w numerze 579. Czy może się zdarzyć, że będziemy musieli odpowiadać wobec Boga za cudze grzechy? I odpowiedź brzmi: Może się zdarzyć, że będziemy musieli wobec Boga odpowiadać za cudze grzechy, mianowicie wtedy, jeżeli i o ile byliśmy albo przyczyną cudzych grzechów, bądź nakazując je i doradzając do nich, bądź też zgadzając się na nie, albo też nie przeszkodziliśmy cudzym grzechom, choć mogliśmy byli przeszkodzić. I w końcu aktualny katechizm Kościoła katolickiego naucza tak, punkt 1868. Grzech jest czynem osobistym. Co więcej, ponosimy odpowiedzialność za grzechy popełnione przez innych, gdy w nich współdziałamy, uczestnicząc w nich bezpośrednio i dobrowolnie, nakazując je, zalecając, pochwalając lub aprobując, nie wyjawiając ich lub nie przeszkadzając im, mimo że jesteśmy do tego zobowiązani, chroniąc tych, którzy popełniają zło. Trzy katechizmy nauczają więc nas, jak słyszeliśmy, w bardzo podobny sposób. I mimo że w obecnym katechizmie nie nazywa się tych grzechów grzechami cudzymi, to wyraźnie podkreślono możliwość ich popełnienia. Ale w obecnym katechizmie został poruszony temat grzechu społecznego, który jest bardzo bliski do zagadnienia grzechu cudzego. I oto w punkcie 1869 czytamy. W ten sposób grzech czyni ludzi współwinnymi, wprowadza między nich pożądliwość, przemoc i niesprawiedliwość. Grzechy powodują powstawanie sytuacji społecznych i instytucji przeciwnych dobroci Bożej. Struktury grzechu są wyrazem i skutkiem grzechów osobistych. Skłaniają one z kolei ich ofiary do popełnienia zła. W znaczeniu analogicznym stanowią one grzech społeczny. W tymże duchu Benedykt XVI podkreślił w encyklice Spe Salvi, że ojcowie Kościoła pojmowali grzech jako rozbicie jedności rodzaju ludzkiego, jako rozbicie i jako podział. W Biblii, drodzy bracia i siostry, znaleźć możemy przykłady popełnienia grzechów cudzych. Przywołać możemy chociażby nakaz Heroda, by zabić niewiniątka w Betlejem. Sam fizycznie tego nie zrobił, ale jako król, mając władzę, wydał taki rozkaz i w pełni za to odpowiada. Dalej, rada Rebeki wobec Jakuba, by oszukał swego ojca Izaaka. A Aaron, który przystał na żądanie ludu, by zbudować złotego cielca. Szaweł, który zgadzał się na zabójstwo Szczepana, o czym mówią dzieje apostolskie.
Grzechy cudze, pewnie jeszcze więcej można by ich znaleźć w Piśmie Świętym. Ponadto zauważyć możemy wiele życiowych sytuacji, w których dokonuje się grzech cudzy. Przykładem może być głowa państwa, która doprowadza do konfliktu zbrojnego. Parlamentarzysta czy samorządowiec, który z tchórzostwa nie opiera się ustanowieniu prawa, które sprzeczne jest z prawem naturalnym czy pozytywnym prawem Bożym wyrażonym w przykazaniach. <clears throat> Kapłan, który zaniedbuje wypełnianie swoich obowiązków duszpasterskich wobec wiernych. Rodzic czy wychowawca, który zaniedbuje wychowanie swoich podopiecznych, na przykład pozwalając czy wręcz zachęcając syna czy córkę do stosowania antykoncepcji, czy na przykład mieszkania z partnerem przed ślubem. Klasyczne przykłady z dzisiejszego życia. Pracodawca, który zmusza pracownika do czynności wbrew sumieniu i wierze. Wydawca, który publikuje treści gorszące czy atakujące prawdy wiary. Twórcy ideologii niszczących moralność i obyczaje. Twórcy pornografii, handlarze narkotyków, <clears throat> głosujący w wyborach na ugrupowania walczące z Kościołem i moralnością lub w ogóle nie głosujący, przez co przyczyniają się do zwycięstwa tych ugrupowań, które walczą z Kościołem. Widzimy więc, że sytuacji takich z dzisiejszego życia jest bardzo wiele. Grzech cudzy jest więc sprawą bardzo ważną. Jeżeli dotyczy materii ciężkiej, stanowi grzech ciężki i powinien być wyznany w sakramencie pokuty. Niektórzy, by ukazać powagę tego grzechu, grzesznika porównują do trędowatego, który zaraża. Tak samo grzesznik zaraża grzechem. W przytoczonym już katechizmie ojca Spirago czytamy na podstawie nauczania świętego Jana Chryzostoma o pewnym porównaniu. Jeśli straż mająca czuwać nad życiem cesarza dowie się, że był zamach na osobę cesarza, z pewnością przerazi się ogromnie. Wie każdy z nich, że nie pomoże im wymówka. Ja nie miałem w tym udziału. Podobnie i my lękać się mamy, jeśli tchórzostwo lub niedbalstwo nasze było przyczyną, że obrażano Boga.
I tenże ojciec Spirago podkreśla, <clears throat> że fragment katechizmu. Kto staje się winnym grzechu cudzego, zasługuje co najmniej na taką samą karę, jak gdyby sam grzech popełnił. Uwiedzenie bliźniego do grzechu może być nawet karygodniejszym niż sam grzech. Bóg ukarał ciężej Ewę, która uwiodła do grzechu Adama, niż Adama samego. Do dziś jeszcze odczuwają kobiety boleśniej skutki grzechu pierworodnego niż mężczyźni. Kto drugich do grzechu uwodzi, grzeszy zarazem przeciw miłości bliźniego. Naśladuje czarta, który nie tylko sam jest zły, ale i drugich chce złymi uczynić. Dlatego woła Zbawiciel: biada człowiekowi owemu, przez którego zgorszenie przychodzi. Lepiej mu było, aby zawieszono kamień młyński u szyi jego i zatopiono go w głębi morskiej. Fragment katechizmu Spirago. Wspomnieć jednak musimy, drodzy bracia i siostry, iż grzech cudzy popełnia się przede wszystkim w sytuacji, kiedy mamy za kogoś odpowiedzialność. Trudno bowiem, byśmy za każdym człowiekiem biegali, krzyczeli mu do ucha, że grzeszy. Jest to wręcz niewykonalne, a w niektórych przypadkach może narazić nas na śmieszność lub wprowadzić w skrupuły. Chodzi więc raczej o ewidentne sytuacje, konkretne, w których dokonuje się nasz współudział w grzechu bliźniego. I tak jak powiedziałem, szczególnie kiedy ponosimy za niego odpowiedzialność. Może też szczególnie, kiedy jesteśmy z kimś spokrewnieni. Życie jednak niesie nam wiele dylematów. Sam otrzymuję czasem pytania od wiernych. Proszę księdza, córka bierze tylko ślub cywilny, nie chce kościelnego, ma partnera niewierzącego. Czy mam iść na ten ślub? Albo inni zadają pytanie, zgłosiła się do mnie para ludzi. Wydaje mi się, <clears throat> że są czynnymi homoseksualistami. Czy mogę im wynająć pokój, który mam gdzieś tam, czy sprzedać dom? Takie pytania dostaję. Mamy więc wpływ na siebie nawzajem, drodzy bracia i siostry, w Chrystusie na mocy Chrztu Świętego. Jest to tym bardziej widoczne w ujęciu wspólnoty Kościoła jako mistycznego ciała Chrystusa. Jako ochrzczeni jesteśmy bowiem członkami tego ciała, stanowiąc jeden duchowy organizm. Możemy więc wpływać na siebie, uświęcając się lub gorsząc i prowadząc do grzechu. Nie bez przyczyny Bóg w przykazaniu miłości nakazał nam kochać bliźniego swego jak siebie samego.
Bądźmy dla innych umocnieniem na drodze wiary, dawajmy mu świadectwo i miejmy odwagę, kiedy przychodzi taka sposobność i wewnętrzny głos sumienia wtedy woła, miejmy odwagę przeciwstawić się grzechowi, który widzimy. Byśmy mogli przynajmniej powiedzieć sobie, zrobiłem wszystko, co mogłem. Oczywiście sam Pan Bóg nie zmusi nikogo do porzucenia grzechu, bo każdy ma wolną wolę. Ale chodzi o danie świadectwa, delikatne, z miłością, z szacunkiem, upomnienie braterskie. Dzisiejszy temat grzechu cudzego jakże ściśle łączy się z tematyką braterskiego upomnienia, które zawsze trzeba robić z pokorą, z miłością, z szacunkiem do drugiego człowieka. Warto zapamiętać apel świętego Jakuba. Bracia moi, jeśli by ktokolwiek z was zszedł z drogi prawdy, a drugi go nawrócił, niech wie, że kto nawrócił grzesznika z jego błędnej drogi, wybawi duszę jego od śmierci i zakryje liczne grzechy. Bądźmy, drodzy bracia i siostry, świadkami Chrystusa w dzisiejszym, na pewno niełatwym, zawirowanym świecie. Miejmy odwagę przeciwstawiać się złu, miejmy odwagę zło zwyciężać dobrem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.